Witajcie, moi drodzy. Dziś zastanowimy się, czy osoba, z którą się spotykasz, jest gotowa na poważny związek. A może jest tak, że osoba, z którą się spotykasz, traktuje waszą relację jako coś tymczasowego. Zastanowimy się, jak wyłapać te sygnały ostrzegawcze, żeby się nie zaangażować i nie rozczarować. I zacznijmy od tego, że wyobraź sobie pewną sytuację. Sytuację, którą prawdopodobnie dobrze znasz. To jest ten moment, kiedy na początku relacji wszystko między wami układa się idealnie. To ten moment, kiedy czujesz te motyle w brzuchu, czujesz to pozytywne napięcie na myśl o drugiej osobie. To moment, kiedy pojawiają się te wszystkie miłe wiadomości na dzień dobry, na dobranoc. To ten moment, kiedy spędzacie ze sobą dużo czasu. Spacery za rękę, wiele przegadanych godzin. To jest właśnie ten moment, który utwierdza cię w przekonaniu, że to może w końcu jest to. Może to jest ten związek, na który tak długo czekałaś. Ale niestety potem coś się dzieje. Coś zaczyna się kawałek po kawałku psuć. Coś zaczyna się zmieniać. Jest coraz mniej takich naturalnych, przyjemnych rozmów. Jest za to coraz więcej nieporozumień. Twój partner czy twoja partnerka unika rozmów o przyszłości, unika trudnych tematów. I to jest ten moment, kiedy czujesz się coraz bardziej samotna, pomimo tego, że nadal jesteś w związku, który w tak fajny sposób się zapowiadał. I tu często przychodzi nam do głowy taka myśl. Czy ja zakochałem się w tej drugiej osobie tak naprawdę? Czy zakochałem się w wyobrażeniu tej drugiej osoby? Bo niestety często ignorujemy na początku relacji te sygnały ostrzegawcze, które zwiastują to, co opisałem chwilę później. Czyli zwiastują ten moment, kiedy zaczynamy oddalać się od siebie. Bo pamiętaj, że nasze serce, nasze emocje angażują się dużo szybciej, niż nasz rozum zdąży wyłapać te wszystkie czerwone flagi, te sygnały ostrzegawcze. Dlatego właśnie w tym dzisiejszym filmie chcę wspólnie z Tobą zmierzyć się z tym, jak rozpoznać taką gotowość na związek, na poważną relację, na to, żeby dwie osoby traktowały się w dorosły, emocjonalny sposób, a nie żeby jedna osoba czerpała przyjemność z początku relacji, a później, kiedy pojawią się problemy, coraz szybciej się oddalała. Zastanowimy się, po czym poznać taką gotowość na trwałą relację, a w jakich sytuacjach mówimy, że druga osoba po prostu nie jest zdolna w tym momencie pokochać tak naprawdę i stworzyć taką głęboką relację, taką prawdziwą bliskość.
Bo pamiętajcie, że wiele relacji nie rozpada się dlatego, że brakuje między wami miłości. Chodzi tutaj o to, że te relacje, które się rozpadają, bardzo często są związane z tym, że jedna osoba w takiej relacji nie jest gotowa kochać w sposób dojrzały. Ta jej miłość jest związana tylko z tymi pierwszymi przyjemnymi emocjami, a kiedy tylko pojawiają się problemy, wszystko zaczyna się psuć. Ta osoba się oddala i nie chce wspólnie z nami rozwiązać tych problemów. A więc zmierzmy się teraz z takimi czterema czerwonymi flagami, które są wyraźną oznaką, że ktoś nie jest gotowy zbudować szczęśliwy, trwały związek, taki związek na poważnie. I pierwsza oznaka to jest coś, o czym myślę, że wiecie, bo to jest bardzo ważna rzecz. Natomiast również, kiedy to serce na początku się angażuje, bardzo łatwo nam jest to przegapić. I chodzi o to, że tą pierwszą czerwoną flagą jest unikanie rozmów o przyszłości. Czyli partner lub partnerka bardzo szybko zmienia temat albo żartuje, kiedy tylko pojawiają się jakieś rozmowy o przyszłości. Taka osoba z uśmiechem na twarzy mówi, ale po co wybiegać tak w przyszłość? Skupmy się nad tym, co i teraz. Żyjmy chwilą. Cieszmy się tym, co mamy. Cieszmy się tym, co mamy teraz, w tym momencie, a jutrem się nie przejmujmy. I bardzo często mówi się właśnie o tym nastawieniu życie chwilą. I tak jak mówi Miłosz Brzeziński, bardzo mi się to powiedzenie podoba, strategia żyj chwilą jest dobra na chwilę, ale nie jest dobra na całe życie. Tak samo jest właśnie w związkach. Jeżeli ktoś ci ciągle mówi, pomimo tego, że się spotykacie kolejne tygodnie, kolejne miesiące, że żyj tu i teraz, żyj chwilą i nie ma w tej osobie chęci porozmawiania o przyszłości, no to może być dla ciebie ewidentna czerwona flaga. Bo jeżeli spędzacie kolejne miesiące, ale każde pytanie o wspólne mieszkanie, wspólne wakacje, wspólny wyjazd do rodziny czy spędzenie wspólnych świąt kończy się śmiechem, milczeniem, kończy się zmianą tematu, to musisz wiedzieć, że coś tutaj jest na rzeczy, że coś się dzieje. I nawet nie chodzi o to, że po kilku miesiącach macie zamieszkać ze sobą. Nie. Chodzi jedynie o chęć otwartej rozmowy na ten temat. Bo niestety tej chęci bardzo często ludziom brakuje i oni próbują w jakiś sposób wymusić w nas to poczucie winy, że my w ogóle chcemy rozmawiać na ten temat. A rozmowy o przyszłości są bardzo ważnym elementem w każdej relacji. Jeżeli nie pojawiają się w kolejnych miesiącach, to jest tu ewidentnie czerwona flaga, której nie możemy przegapić. I drugi punkt, który tutaj naturalnie łączy się z tym pierwszym, to jest taka niezdolność i niechęć do tego, żeby ktoś cię zaprosił do swojego świata.
Nie znasz przyjaciół, znajomych tej osoby, nie było rozmów o rodzinie tej osoby, albo nawet jeżeli były te rozmowy, no to masz jakieś zdawkowe informacje. Może nie znasz również rodziny swojego partnera czy swojej partnerki. I zawsze są tutaj jakieś świetne wymówki, że to nie jest ten moment, że to jeszcze za wcześnie, albo jakieś wykręty w typu, no wiesz, moja mama jest bardzo specyficzna, później ją poznasz. Jest wiele takich wymówek. Wielu moich klientów mówi o tym, że potrafi żyć w takiej relacji nawet przez kilka lat, niby poznając dobrze tą osobę, ale całkowicie nie poznając jej otoczenia, bo taka osoba nie ma otwartości i chęci do tego, żeby zaprosić nas do swojego świata. I naprawdę ciężko jest poznać drugiego człowieka, jeżeli próbujemy go poznać w izolacji, w takim oderwaniu od jego środowiska. I tutaj również bardzo ważna jest rozmowa na ten temat. Czy nawet jeżeli są różne wymówki, są różne powody tego, że nie spotykasz się z jego znajomymi czy z jego rodziną, to czy to jest rzeczywisty powód, który wynika z jakiejś specyficznej sytuacji, czy to jest kolejna wymówka, żeby oddalić cię od swojego środowiska? Bo te rozmowy są tutaj ważne. Jeżeli powody są rzeczywiste, to taka osoba chociaż ma otwartość do tego, żeby rozmawiać o swoim świecie, o swoich znajomych, a kiedyś do tego świata cię zaprosi. Natomiast jeżeli tutaj nawet otwartości w rozmowach brakuje, to mamy kolejną sytuację, gdzie widzimy ewidentnie, że ktoś nie jest gotowy na to, żeby tak na poważnie zaprosić nas do swojego życia, że trzyma nas w takim dystansie i dalej się zastanawia, co z tego będzie, że traktuje tę relację jako coś tymczasowego. I tu przechodzimy do trzeciej czerwonej flagi, która niestety też jest łatwa do tego, żeby ją przegapić, kiedy pojawiają się duże emocje. I chodzi o egoizm i skupienie na sobie tej drugiej osoby. Że twoje potrzeby są potrzebami odkładanymi na później. Że twoje problemy to zazwyczaj jest jakaś przesada, bo są często bagatelizowane przez drugą stronę. A twój czas nie jest aż tak ważny. Czyli to, że ktoś się z tobą nie spotyka albo się spóźnia, zupełnie się tym nie przejmuje, no bo przecież ty masz wolne. A więc sytuacja, kiedy jego praca, jego czas, jego zainteresowania, jego pasje, że to wszystko jest ważniejsze, to jest sygnał alarmowy. Bo możliwe, że jesteś w związku, w którym szala tej relacji przechyla się coraz bardziej na jedną stronę i że ten związek jest tworzony w taki sposób, że potrzeby jednej strony będą realizowane, a potrzeby drugiej strony będą cały czas spychane na margines. I tu wyobraź sobie taki przykład, który jest bardzo częstą sytuacją.
Ty za wszelką cenę się starasz, żeby spotkać się ze swoim partnerem. Przekładasz nawet ważne dla ciebie spotkanie ze znajomymi. Ale kiedy się spotykacie, to on zamiast cię wysłuchać, on zamiast zapytać o to, jak się czujesz, dalej scrolluje sobie telefon, ogląda coś na Instagramie, ogląda coś na TikToku i widzisz, że nie jest z tobą obecny. A więc zobacz, twoje poświęcenie. Tak dużo zrobiłaś, żeby się z nim spotkać, a on ma ważniejsze w tym momencie sprawy i w wyraźny sposób ci o tym pokazuje. A więc jeżeli widzisz w relacji właśnie takie egoistyczne nastawienie, że potrzeby, czas, zainteresowania, ogólnie życie i przestrzeń drugiej osoby wydaje się dużo ważniejsze i że ta osoba ci w jakiś sposób stara się to pokazać, to również może być czerwona flaga. I teraz przechodzimy do tej czwartej, ostatniej na dzisiaj czerwonej flagi. I to jest coś, co mocno dotyka nas emocjonalnie, ale również możemy to przegapić i zaraz powiem dlaczego. I chodzi tutaj o zazdrość i brak zaufania. No i dlaczego możemy to przegapić? Ponieważ na początku zazdrość mylimy z takim pełnym zaangażowaniem, z takim pełnym oddaniem. Bo na początku nam się wydaje, że jeżeli mu zależy, no to powinna być ta zazdrość. Natomiast w pewnym momencie zaczynasz się czuć w swoim własnym związku jak ktoś podejrzany, jak ktoś winny. Bo kiedy idziesz z koleżanką, no to jest podejrzliwość. Kiedy nie odpisujesz przez godzinę, bo jesteś zajęta pracą, to jest foch. A więc masz tutaj do czynienia z sytuacją, w której każda rozmowa, którą nakręca twój partner, która wynika właśnie z braku zaufania czy z jego zazdrości, to taka każda rozmowa prowadzi do tego, że ty czujesz poczucie winy, choć nic złego nie zrobiłaś. I jeżeli widzisz w swojej relacji takie napędzające się podejrzenia, oskarżenia, brak przestrzeni osobistej, że tej przestrzeni jest coraz mniej, że ten związek właśnie zmierza w takim kierunku ciągłej zazdrości, braku zaufania, no to musisz wiedzieć, że jest to sygnał ostrzegawczy, bo z osobą, która na początku tą zazdrość dusi w sobie, ale potem rozlewa się ta zazdrość i jest coraz większy brak zaufania, trudno będzie zbudować ci szczęśliwy związek, ponieważ taka osoba nie liczy na związek oparty na zaufaniu, na szczerości. Taka osoba będzie próbowała stworzyć związek oparty na kontroli, a w taki sposób nie można stworzyć szczęśliwej relacji. Dlatego po opisaniu tych czterech sygnałów alarmowych zastanów się, czy któreś z nich pojawiły się w twojej relacji. Bo pamiętaj, że związek to nie tylko dobre emocje, nie tylko wspólne zdjęcia. Związek to również bliskość, odpowiedzialność i chęć do budowania czegoś razem. Bo pamiętaj, że wielu z nas zakochuje się nie w konkretnym człowieku, ale w pewnej nadziei, w pewnym wyobrażeniu, w tym, Że liczymy na to, że ta osoba się zmieni. I kiedy właśnie zakochujemy się nie w konkretnej osobie, a w wyobrażeniu i w nadziei, to czekamy, tkwimy w relacji, która nas wyniszcza i cierpimy. To właśnie dlatego, że żyjemy tą złudną często nadzieją. Jednak pamiętaj, że miłość to nie jest coś, na co my powinniśmy wiecznie czekać. Nie powinniśmy czekać na to, że ktoś dorośnie do takiej prawdziwej bliskości. Miłość nie polega na tym, że ktoś w końcu nagle zdecyduje się, że chce otwartości, chce bliskości, że jest gotowy na taką prawdziwą miłość. I jeżeli wsłuchacie się w te 4 czerwone flagi, które opisałem, to zobaczycie, że bardzo często mogą być one powiązane również z taką emocjonalną niedostępnością. Jak wiele osób już wie, ale wiem, że nie wszyscy, napisałem e-booka na temat niedostępności emocjonalnej, ponieważ wiem, że ten temat jest bardzo szeroki i chciałbym, żebyście potrafili zrozumieć, czym jest emocjonalna niedostępność, jak ją rozpoznawać, ale też co zrobić w sytuacji, kiedy jesteście w związku z osobą emocjonalnie niedostępną. Jaką podjąć decyzję? Zostać i walczyć o ten związek, ale nie w pojedynkę, czy raczej odejść i walczyć od siebie? Nie wiem, jaki będzie wasz wybór. Natomiast jestem przekonany, że ten e-book przeprowadzi was krok po kroku do podjęcia właściwej decyzji. Dlatego jeżeli czujecie, że nie tylko temat tych 4 czerwonych flag was dotyczy, ale że możliwe, że związaliście się z osobą niedostępną emocjonalnie, to szczerze polecam wam tego e-booka, bo on na pewno może wam pomóc. Oczywiście link do e-booka jak zawsze będzie w opisie i w pierwszym komentarzu. I tu mam do ciebie jeszcze jedno przesłanie na koniec. Chodzi mi o to, że chciałbym, żebyś miał czy miała poczucie, że zasługujesz na prawdziwą, głęboką i wzajemną miłość tu i teraz. Bo chodzi o to, że ty nie musisz czekać wiecznie na miłość, że to ktoś dojrzeje do takiej miłości. Ty na tą miłość zasługujesz tu i teraz. Bo zasługujesz na to, żeby związać się z kimś, kto jest gotowy na budowanie szczęśliwej relacji. Ale musisz też nauczyć się to rozpoznawać. I nauczyć się rozpoznawać te sygnały, które świadczą o tym, że jednak budujesz relację z kimś, kto nie jest na taką relację gotowy, kto nie potrafi udźwignąć takiej relacji, kto może jest zdystansowany emocjonalnie, kto jeszcze jest gdzieś zagrzebany w swojej przeszłości i nie jest gotowy na to, żeby otworzyć dla ciebie swoje serce. Bo moim zdaniem każdy z nas, kto chce zbudować trwałą, szczęśliwą relację, Zasługuje właśnie na miłość i na relację, w której czuje się ważny, widziany, słyszany. Zasługuje na taką relację, w której dwie dorosłe osoby będą dbały i o siebie nawzajem, i każda z nich będzie dbać również o samą siebie. Bo właśnie w ten sposób zachowują się dorosłe osoby. Potrafią zadbać o kogoś, ale potrafią zadbać o siebie. A kiedy widzimy relacje jednostronne, to widzimy, że ktoś dba tylko o siebie i liczy na to, że druga osoba również o nią zadba. Tu mamy do czynienia z tymi relacjami jednostronnymi. Te relacje opisałem w kontekście egoizmu. Natomiast mam nadzieję, że po tym materiale po pierwsze wiesz, na co zwrócić szczególną uwagę. Wiesz, że jeżeli te czerwone flagi się pojawiają, to może warto przyjrzeć się tematowi niedostępności emocjonalnej. I jeszcze raz chcę podkreślić, zasługujesz na relację, w której czujesz się kochana i że ta miłość jest tu i teraz, a nie jest wiecznie taką nadzieją na miłość, że ta miłość w końcu przyjdzie. Bo moim zdaniem lepiej wyłapać czerwone flagi na początku, niż zakochać się, zaangażować się w relację, w której na końcu i tak to ty będziesz cierpiała. I moim zdaniem lepiej jest zainwestować swoje emocje w taką relację, w której naprawdę masz szansę być kochana. Daj znać, co myślisz na temat budowania relacji z osobą, która ewidentnie pokazuje takie czerwone flagi, które świadczą o tym, że nie jest gotowa na ten związek. Czy potrafisz to wyłapać, zatrzymać trochę to swoje serce, czy niestety pomimo tych czerwonych flag ty masz taką tendencję, taki schemat do tego, żeby angażować się w takie związki, które już od początku mają pewne problemy. Podziel się, jeżeli masz w sobie taką otwartość, w komentarzu swoją obserwacją oraz jeszcze raz przypominam, jeżeli temat niedostępności emocjonalnej jest czymś dla Ciebie ważnym, czymś, co chcesz lepiej zrozumieć, przeczytaj mojego e-booka, a obiecuję Ci, że podejmiesz taką najlepszą z możliwych decyzji w sytuacji, jeżeli jesteś związany czy związana z osobą niedostępną emocjonalnie.